Dobra, jest Wigilia, spotkaliśmy się na Wigilii. Niech on powie ten i zaraz ja będę gadał. Zawsze się...
All I want for Christmas is you. Ain't nobody else gonna love me like you. Not entertaining thoughts of the mysteries, all the fairy tales. All I want for Christmas is you. Why, oh why, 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 why? The try, try, try.
Ciszej tam, ja tu wywiad nagrywam! Siemanko, spotykamy się dzisiaj na naszej firmowej Wigilii. 2023 powoli dobiega końca. Oczywiście czas podsumowań, ale ja chciałem wam życzyć tak naprawdę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i najważniejsze to wspaniałych ludzi wokół, bo dzięki nim tak naprawdę jesteśmy w stanie przetrwać wszystko. Ten rok był bardzo trudnym dla nas, ponieważ był bardzo pracowity. Cieszymy się oczywiście bardzo z tego. Jesteśmy bogatsi o wiele doświadczeń i dzięki temu, że mamy zajebistą ekipę i wspaniały skład, to przetrwaliśmy go, jesteśmy dużo bardziej silniejsi i wchodzimy w 2024 na pełnej. Pozdro, trzymajcie się i wszystkiego dobrego.
I need no upgrade. He made us new, no update. And I'm hoping that you stick around me. Just stay in the circle, we all connected, just like an Audi. When I feel like I'm going off of the rails, you keeping me grounded. You showing me love and taking me up. I'm glad that you found me, found me.
All I want for Christmas is you. Ain't nobody else gonna love me like you. Not entertaining thoughts of the mysteries, all the fairy tales. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you. Ain't nobody else gonna love me like you.